Cześć, z tej strony ponownie Maget, witam Was w kolejnym materiale. Tym razem przygotowałem dla Was małe zestawienie Waszych ulubionych, czy tam najlepszych okrętów premium, jeśli chodzi o pancerniki. To, co tutaj obejrzycie, ta lista 10 okrętów, powstała na podstawie ankiety, w której zagłosowało niemalże 400 osób, także całość tej listy jest na podstawie Waszych głosów. Jeżeli jesteście zainteresowani, kto zajął jakie miejsce, to zapraszam gorąco do oglądania. Listę 10 najlepszych pancerników premium otwiera, moi drodzy, Alabama, czyli pancernik amerykański tieru 8. Dosyć bardzo zbliżony gameplayem do tego, co mamy w drzewku, czyli do North Caroliny. Główne cechy charakterystyczne to granadziób, bardzo celne działa, bardzo dobra pelotka, jako taka sekundarka niestety dosyć krótka i do tego dochodzi jeszcze w miarę sensowny kamuflaż. Zgodnie z waszymi głosami na miejscu 9 znalazł się przedstawiciel Regia Marina, czyli włoski pancernik Roma. Charakteryzują go głównie dosyć mocne działa, dobry kamuflaż, dobra zwrotność, szybkie przestawienie tych dział, ale niestety tutaj wysoka penetracja, która często będzie nam generowała overpeny na krążownikach, ale za to bardzo mocno bije w pancerniki. Na miejsce 8 trafia Nelson, okręt brytyjski tieru 7, dostępny za wolnego expa. Bardzo charakterystyczny gameplay, mamy tutaj potężną naprawkę, która przywraca bardzo duże ilości HP. Jeżeli mamy pożar czy zalanie, to nie jest on nam straszny, bo to spokojnie sobie naprawimy. Trzy potrójne wieże umieszczone na dziobie strzelają pociskami, które mają bardzo wysoką szansę na pożar. I to jest główna moc tego okrętu. Naprawka i pożary. Na miejsce siódme zawędrował nam tutaj Massachusetts, okręt bliźniaczy Alabamy, którą mieliśmy już wcześniej na liście, ale tutaj gameplay jest totalnie odmienny. Mamy potężną sekundarkę, która strzela bardzo celnie i bardzo daleko, ale niestety mamy dosyć takie rozrzucające pociski działa o Sigmie 1.7, więc jest to okręt do gry na blisko i jest to właśnie główny argument, dla którego wrzuciliście go tutaj na listę. Walka w zwarciu z przeciwnikiem daje dużo frajdy, a okręt do tego nadaje się wyśmienicie. Im wyżej w listę, tym ciekawiej. Na szóstym miejscu Scharnhorst, okręt do walki raczej na blisko. Jeżeli chodzi o karcenie krążowników, to wymarzony okręt do walki z pancernikami, im bliżej, tym lepiej. Wtedy możemy wykorzystać pełen arsenał tego okrętu, czyli i torpedy, i dosyć dobrą sekundarkę, i działa przeładowujące się 20 sekund. Stary, ale nadal bardzo użyteczny okręt.
Na miejscu piątym znajdujemy Missouri, czyli okręt już w zasadzie legendarny, bo już niedostępny do kupienia. Okręt klasy Iowa o bardzo celnych działach, bardzo dobrej obronie przeciwlotniczej, dosyć dobrej manewrowości, niezłym kamuflażu. Do tego posiada jeszcze radar i co najlepsze jest okrętem, który zarabia najwięcej kredytów na bitwę, więc to czyni go na pewno jednym z lepszych wyborów, jeżeli chodzi o pancernik premium. Na miejscu piątym o włos przed Missouri kolejny reprezentant włoskiej marynarki Giulio Cesare, okręt piątego poziomu, tutaj dosyć nisko, ale jest to okręt śmiertelnie niebezpieczny dla każdego okrętu, nawet dwa tiery wyżej, więc okrętami siódmego poziomu radzimy sobie bez większych problemów. Dosyć dobry kamuflaż, obrona przeciwlotnicza obecnie dosyć przeciętna, ale jeszcze sobie poradzi z obroną przed pojedynczą eskadrą. No i główny atut, czyli celne i dosyć mocne działa, które również mimo tego, że potrafią solidnie ukąsić z pocisków przeciwpancernych, to jeszcze w miarę sensownie podpalają. Miejsce trzecie to spore zaskoczenie, myślę, że i dla Was, tak jak i dla mnie. Znaleźliśmy tutaj dziadka Tirpitza, okręt premium dosyć stary, po pewnych zmianach naprawdę fajny okręt. Niestety ma swoje wady, ale potrafi je zrekompensować dosyć dobrym pancerzem. Jeżeli chodzi o torpedy, to mamy tutaj też czym się bronić. Na 6 km jesteśmy bardzo niebezpieczni. No i do tego dochodzi ponad 11-kilometrowa sekundarka. Także jest czym walczyć, jest czym się bronić. Na miejscu drugim znajdujemy dosyć świeżą pozycję, jeżeli chodzi o nasz port, mianowicie pancernik francuski Jean Bart, to jest tier 9, również dostępny za wolnego expa. Okręt bardzo uniwersalny, o dobrej sekundarce, którą możemy jeszcze podbić, dosyć dobrej obronie przeciwlotniczej, no i bardzo uniwersalnych działach. Mamy tutaj do tego jeszcze boost do reloadu, także możemy w ciągu 30 sekund wyładować dwie dodatkowe salwy. Bardzo uniwersalny okręt, bardzo szybki, mający do dyspozycji jeszcze doładowanie silnika. No i niestety musimy tu pamiętać o kalibrze. Nie jest zbyt duży, więc do dużych, mocno opancerzonych celów musimy podejść naprawdę blisko. Na szczycie naszego zestawienia najlepszych czy też ulubionych waszych pancerników premium znajdujemy okręt 9 poziomu japoński Musashi. Okręt, który zdobył wasze serca potężną artylerią kalibru 460 mm, ogromnym zasięgiem dział, no i do tego dosyć przyzwoitym pancerzem. No i wydaje mi się, moim zdaniem oczywiście, że to są jedyne rzeczy, jakie ten okręt jest w stanie zaoferować. Jedyna premka, której w zasadzie nie mam, bo nie wydawała mi się interesująca, ale widzę, że wasze serca zdobył kaliber dział i zasięg. Jeżeli chcecie, żeby takie materiały pojawiały się jeszcze na temat niszczycieli i krążowników, to dajcie znać w komentarzach. Bardzo dziękuję za uwagę, do usłyszenia i na razie.